A teraz pokażę Wam, jak stworzyć samodzielnie płyn do mycia rzęs, szampon. Wiele z Was ode mnie otrzymało takie buteleczki już z wykonanym szamponem. Jeżeli Wam się skończyły albo ich nie otrzymałyście, to pokażę Wam teraz, jak wykonać. Akurat w takiej buteleczce, która potrafi robić pianę. Myślę, że są gdzieś w drogeriach do zakupienia. Więc otwieramy sobie buteleczkę. Wlewamy około 1/5 takiej butelki płynu do higieny intymnej. Jakiś najbardziej podstawowy płyn. Bez żadnych, przelejemy, będzie łatwiej. Tyle wystarczy. A resztę uzupełniamy wodą. Zakręcamy buteleczkę. I tak powstałą piankę nakładamy na rzęsy. Rozcieramy. Pianka nie będzie piekła w oczy.